Dzień dobry, kochani. Sobota już po zamknięciu, więc mamy pewność, że nikt nas tutaj nie nawiedzi, nie będzie nam przerywał. Nagram Wam parę słów dzisiaj, powiem Wam parę słów o węglu aktywnym, bo już od jakiegoś czasu ten temat węgla powraca. Prosicie o to, piszecie, mówicie i tak dalej, więc warto byłoby parę zdań powiedzieć na ten temat. Podstawowe pytanie, czy używać węgla? Ja uważam, że bezwzględnie tak. Po prostu. Dlaczego? Dlatego, że węgiel aktywny, dobry oczywiście węgiel aktywny, jest ogólnie może o zastosowaniu węgla aktywnego. Zwróćcie uwagę, gdzie się stosuje węgiel aktywny. Węgiel aktywny stosuje się w stacjach uzdatniania wody, w oczyszczalniach ścieków, nie wiem, w maskach gazowych, w aparatach tlenowych. Wszędzie tam, w destylarniach na przykład, jeżeli kogoś <laughs> interesuje ten temat, to w gorzelniach, nie gorzelniach, destylarniach różnego rodzaju. Węgiel aktywny, zauważcie, nawet tak na chłopski rozum, stosuje się wszędzie, gdzie musimy coś, albo powietrze, albo gaz, albo ciecz, oczyścić. Oczyścić z tego, co jest złe, a zostawić to, co jest dobre. Oczywiście węgiel nie do końca działa wybiórczo i teraz już na przykładzie morskiej wody, co usuwa węgiel? Łatwiej byłoby powiedzieć, czego nie usuwa. Bo węgiel usuwa praktycznie prawie wszystko. Złe rzeczy oczywiście, metale ciężkie, fenole, barwniki różnego rodzaju, no chemię wszelaką, najróżniejszą. I to usuwa bardzo skutecznie, to się nie dzieje. To nie jest tak, że tydzień czasu trzeba filtrować, bo po prostu przez węgiel przechodzi raz i koniec, i znika. Także w morskim akwarium ja uważam, że zresztą od zawsze tak uważałem, że węgiel jest czymś, to tak jak czasami pytacie na przykład, nie wiem, o ozonator, tak? Oczywiście można używać ozonatora, bo że ozonator powoduje podobne efekty co węgiel aktywny, ok, ale tylko wizualne, ponieważ ozonator działa totalnie zupełnie inaczej niż węgiel. Węgiel uważam za najbezpieczniejszy sposób oczyszczania wody, w sensie takiego troszeczkę zerowania. Oczywiście to zależy od dawki, zależy od ilości tego węgla, zależy od jakości tego węgla, rodzaju i zależy to od sposobu używania tego węgla, bo można pewnie węglem wyzerować wodę też. Nie wiem, nie próbowałem, nigdy mi się to nie udało. Chyba nie mam zamiaru. Natomiast węgiel jest w stanie bardzo wydajnie wzmagać Wam filtrację. Bardzo wydajnie. Warunek jest taki, żeby był to dobry węgiel, to po pierwsze, a druga rzecz jest taka, żebyście go odpowiednio używali.
Znaczy kiedyś był taki przelicznik, <clears throat> że stosowało się węgla 100 gram, czy tam 100 ml, to chyba w mililitrach się określało, na 100 litrów wody, mniej więcej, i wymieniało się go raz na miesiąc. Ale to nie do końca miało to sens, ponieważ węgiel, w zależności od tego oczywiście, co przez niego przechodzi, dezaktywuje się dosyć szybko. On po prostu się zapycha. Przyjmie tyle, ile może przyjąć, więcej nie przyjmie. Średnio w akwarium można przyjąć, że tak naprawdę, bo są na to badania oczywiście, węgiel po tygodniu już jego wydajność zaczyna spadać. Więc trzymanie 2 tygodnie ja uważam, że jest takim optymalnym wynikiem. Można sobie to przeciągnąć do 3 tygodni, aczkolwiek no nie uważam, żeby miało to jakikolwiek sens, bo też nie wiem, ja się nie dogrzebałem nigdzie do badań, które by jakoś tam potwierdziły tezy, że węgiel później oddaje i tak dalej, gdzie wiem na przykład, że na pewno oddaje żywica w filtrze RO. Tak? O, na przykład filtr RO. Są ludzie, którzy twierdzą, że w akwarium to po co, bez sensu, można nie używać. Oczywiście, że można nie używać, ale po co używacie w takim razie w zestawie RO? Każdy ma węgiel. Po co, skoro można nie używać, nie? No właśnie, węgiel wyciąga pewne rzeczy, które takie same, znaczy tak samo wyciągnie z erosów, metale ciężkie na przykład, miedź na przykład, i tak samo wyciągnie to w akwarium. I teraz tak, najważniejsze jest to, oczywiście, żeby zachować ten balans. Tak jak zawsze w całym prowadzeniu akwarium chodzi o to, żeby zachować ten balans, tak? Musicie, a tutaj jest potrzebna, żeby ten balans zachować, potrzebni jesteście wy, czyli wasze oko, wasza obserwacja, notatki, to zawsze powtarzam, notatki. Po prostu notatki, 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 notatki. Jak robicie testy, to sobie je zanotujcie. Za tydzień zróbcie testy, zanotujcie. Za 2 tygodnie zanotujcie. Możecie się cofnąć, możecie sobie to zweryfikować, możecie sobie... Macie punkt odniesienia, możecie sprawdzić, dlaczego coś się podziało w akwarium, tak, a nie inaczej. Więc róbcie notatki. Proszę Was naprawdę o to, bo no to jest petarda sprawa. Więc zgubiłem wątek, o czym mówiliśmy. A, no i generalnie jest tak, że potrzebni jesteście do tego wy, żeby tą systematykę osiągnąć i odrobina silnej woli, żeby się zmusić do tego, żeby robić to systematycznie. Bo teraz węglem, tak samo jak każdym innym czynnikiem, który odbiega od systematu. Zobaczcie, na przykład dlaczego karmieniem? Dlaczego karmieniem ryb nie jesteście w stanie praktycznie zaburzyć w jakikolwiek sposób taki realny, mocny równowagi, jaką macie w akwarium? Bo robicie to systematycznie. Po prostu karmicie ryby codziennie, codziennie, codziennie. Wyobraźcie sobie teraz, że karmilibyście ryby raz w tygodniu.
Dramat. Wyzerowałaby się woda, oczyściła i nagle dajecie jedzenie. I jest pik. A tak po prostu karmicie je codziennie, jeżeli wam nutrienty się podnoszą do góry, to kombinujecie, co tutaj zrobić, żeby je obniżyć. I to się odbywa stale. Nie wiem, stosujecie mocniejszy odpieniacz, albo go podkręcicie, dajecie więcej bakterii, więcej pożywki, jakieś adsorbery, cuda na kiju, ale dostosowujecie filtrację do tego, co do akwarium wrzucacie i jak bardzo od tego Wam się woda zanieczyści. Tak samo musicie traktować węgiel. Jeżeli będziecie regularnie co 2 tygodnie sobie tą dawkę węgla wymienić, a wracając do dawki, no ja uważam, ja już unikam zwrotu ja uważam, tylko no, mi się wydaje, ja na przykład inaczej, no u nas i wszędzie, gdzie używamy węgla na wszystkich serwisach i tak dalej, i tak dalej, wymieniamy węgiel raz na 2 tygodnie i dajemy dawkę 50 ml węgla na 100 litrów wody w akwarium. To jest dawka uniwersalna, ona ani tej wody nie wytrzepie za mocno, nie przeciągnie tego i nic złego się tak naprawdę nie dzieje. Ciężko mi powiedzieć, jakby to było, gdybyśmy na przykład nie dawali jeszcze jakichś mikroelementów, bo musicie pamiętać, że węgiel oczywiście on bardzo dużo daje i to nie jest jakaś mrzonka, to są fakty, jego zastosowanie jest naprawdę szerokie, akwarystyka to jest wierzchołek góry lodowej. Tylko trzeba pamiętać, że nie działa wybiórczo i on pewne dobre rzeczy również wyciąga. I te dobre rzeczy musicie do tego akwarium, musicie w tym akwarium uzupełniać. Takim najprostszym rozwiązaniem jest stosowaniem preparatów takich wielomikroelementowych, o których mówiłem w którymś tam z wcześniejszych filmów, bo to daje Wam pewność, że węgiel wyciąga Wam z akwarium to, co jest dobre, znaczy inaczej, to, co jest złe i zabiera trochę tego, co jest dobre. On to zabiera. To jest takie połączone. I teraz tak, to, co jest złe, co ten węgiel zabrał, już go nie ma, już tego nie macie w akwarium. A to, co dodajecie, to jest tylko to, co jest dobre. Więc siłą rzeczy, jeżeli będziecie sukcesywnie ten węgiel co te 2 tygodnie wymieniać, naprawdę 50 ml na 100 litrów wody to jest piard, to jest tego węgla garstka, dosłownie no 50 ml, tak? No, każdy wie, ile to jest 40 ml, więc prawie każdy, więc sobie dodajcie do tego 10, to jest 50. No więc to naprawdę nie jest dużo, to naprawdę nie jest majątek, więc, a daje Wam to bardzo dużo. Daje Wam pewność, że robicie kolejną rzecz, która jest dobra dla Waszego akwarium. I teraz tak, co powoduje węgiel w akwarium? Węgiel z takich widocznych rzeczy. Jak wiecie, podstawą funkcjonowania każdego akwarium morskiego jest dobre światło. To jest podstawa, dlatego żyją koralowce i bez tego po prostu się nie da.
I wyobraźcie sobie, bo to wystarczy na przykład sobie wziąć, nie wiem, na przykład jak wlewacie wodę do wiadra na przykład w trakcie podmiany wody, no to ta woda, jak nie używacie węgla, ona jest żółta. Po prostu jest żółta, jest ciemna. Przy regularnym używaniu węgla ta woda będzie biała, po prostu. Więc, no chyba że tam jest to podmiana akurat przed wymianą węgla. Ale naprawdę to jeden z głównych, takich bardziej widocznych czynników używania węgla, odpowiednio używanego oczywiście, bo to też jest następny myk, to jest kryształ woda, krystaliczna. Ona jest kryształ po prostu, totalny kryształ i nic się, po prostu dzięki temu no, osiągacie to, co jest najważniejsze, czyli jak największą operację światła, jak największą przenikalność tego światła do korali, które są niżej, bo te, które są u góry, no to luz, tam zawsze trochę tego światła sobie złapią, natomiast te, które są na dole, zawsze będą cierpieć. I filtracją przez węgiel osiągacie to, że ta woda jest po prostu krystalicznie biała, bo to nie tylko, że on tam chemicznie oczyszcza wodę, ale też mechanicznie troszeczkę, mikro jakieś tam cząsteczki też wyłapuje. Więc ta woda po prostu jest jak kryształ i na przykład po podaniu świeżej dawki węgla, po dodaniu, na drugi dzień wydaje się, że ryby wiszą w powietrzu po prostu. To jest taki efekt niesamowity, że naprawdę jeszcze jak światło sobie przenika przez tą wodę, to jest coś nieprawdopodobnego. Także to jest taki bardzo widoczny efekt. I drugim widocznym efektem jest to, na co nie zawsze się zwraca uwagę, albo zwraca się po czasie, że moim zdaniem węgiel niezbędny jest w mieszanych akwariach, bo tak jak już wcześniej wspomniałem w którymś z filmików, pewnie nie jednym, korale walczą ze sobą chemicznie non-stop, cały czas, bez przerwy. Po prostu bez przerwy. I teraz korale miękkie są w stanie, dlaczego na przykład jest tak, że twierdzi się, niektórzy twierdzą, że nie da się utrzymać SPS-ów razem z miękasami na przykład. Guzik prawda, oczywiście da się, w naturze to rośnie obok siebie, to nie jest tak, że tutaj jest pole, nie, sarkopytonów i ksenii, tam jest pole akropor, a tam jest pole eufylii. Nie, te korale się przeplatają, rosną obok siebie, dosłownie obok siebie. Na środku pola z ksenią falującą potrafią rosnąć akropory, pocilopory, stylopory. Nie jest to żaden problem. Świetnie sobie koegzystują. I to nie jest nie do osiągnięcia, to oczywiście jest do osiągnięcia w akwariach, w których się nie używa węgla i jeszcze nie daj Boże nie robi się podmian regularnych. Korale SPS będą powoli po prostu, nie powiem, że zamierały, ale będziecie wyraźnie widzieli, że ich kondycja się po prostu pogarsza i to będzie wyraźnie widać. One z czasem będą po prostu przestawały polipować, one kolory się zrobią szare, ściemnieją, przestaną rosnąć, nie będzie przyrostów wyraźnych.
To się dzieje dlatego, że po prostu one są regularnie podtruwane przez inne korale, też SPS oczywiście, ale bardzo silnie trują korale miękkie. No, zoantusy na przykład są potężną kopalnią, taką fabryką toksyn. Grzyby na przykład. Nie wiem, sarkopyton duży, jak wam się spompuje w akwarium, no to wyobraźcie sobie, ile tej wody, która była w nim, w jego tkance, wraz ze wszystkim, co się w niej zawierało, ląduje w akwarium. To czasami jest naprawdę spory procent. A zobaczcie, no walczycie wszelkimi możliwymi metodami, kupujecie cudowne, Bóg wie jakie media filtracyjne, Bóg wie jakie bakterie, poprawiacze, cuda na kiju. A nie używacie najprostszej rzeczy, która jest pod ręką. No kurczę, przecież to węgiel nie kosztuje Bóg wie ile, a to załatwia wam naprawdę. No, mi się to nie mieści w głowie, bo to jest tak niewyobrażalna ilość problemów, które węgiel tak załatwia. Po prostu tak, koniec, nie ma ich. On je ucina, wycina, nie ma. I później wszystkich, które one powodują, też nie ma, no bo nie ma, no bo nie ma z czego się wziąć ten problem, więc nie będzie tego problemu, tak? Więc i tutaj naprawdę, nawet kosztem tego, że możecie mieć jakieś niedobory, jakichś mikroelementów i tak dalej. I ja cały czas powtarzam, ICP w porządku, ok, można sobie zrobić i tak dalej. Natomiast no nieodparte mam uczucie coraz bardziej, że w ogólnie przyjętej akwarystyce testy ICP zrobiły dużo więcej złego niż dobrego. Niestety. Oczywiście to jest moje zdanie, każdy ma prawo do swojego. Ja uważam, że niestety zrobiły dużo złego, bo po prostu usypiają czujność. Tak jak, nie wiem, wszelkiego rodzaju urządzenia, które utrzymują KH, czy inne parametry, które sobie testują i dodają i tak dalej. Niestety nie znam akwarium, w którym by się to z czasem nie wykrzaczyło, a to jest kolejna rzecz, która usypia czujność. Nic nie zastąpi akwarysty i to naprawdę sobie weźcie do serca, do sumienia waszego, bo to wy jesteście głównym motorem napędowym waszego akwarium i ono będzie takie piękne, ile mu uwagi poświęcicie i swojego budowania doświadczenia, <clears throat> czerpania wiedzy i tak dalej. Korzystajcie z rozwiązań, które są od dawna dostępne. Takich jak na przykład węgiel. I teraz tak, jaki węgiel jest najskuteczniejszy? Nie wiem. Nie wiem, szczerze mówiąc, ja swego czasu rozmawiałem z takim fajnym facetem z firmy, która produkuje węgiel aktywny, mieszczącej się w Polsce, polskiej firmy, nie tylko mieszczącej się, ale polskiej firmy, która robi węgiel, znaczy od której kupują węgiel między innymi zachodnie, bardzo znane marki akwarystyczne, <laughs> żeby było śmieszniej. No i on mi powiedział jasno, że on mówi, ja mówię, a wie pan co, panie Tomku, a niech mi pan powie, a jak to jest z tą aktywacją węgla, nie?
W sensie, że trzeba go namoczyć dobę wcześniej i tak dalej. Mówię, pan co, szczerze mówiąc, kiedyś węgle były troszeczkę w innej technologii produkowane, były inaczej robione. Większość była aktywowana na przykład kwasem fosforowym, stąd były wysokie fosforany, ale to jest też osobny temat, też mam jakieś tam swoje przemyślenia na ten temat. Nie uważam, żeby to było złe, o tak w dużym skrócie wam powiem. <clears throat> Trzeba po prostu filtrację dostosować do tego, co potrzebujecie w akwarium użyć, a nie na odwrót. Jeżeli nie wiem, używacie węgla, który jest super skuteczny, robi dużo dobrego, ale ma wysokie fosforany, bo w procesie aktywacji brał udział kwas fosforowy, to znaczy, że musicie coś zmienić w filtracji, żeby te nadmierne fosforany wyciąć i tyle. No więc wracając. I on mi powiedział, że mówi, pan co, tak szczerze mówiąc, mówi, można sobie węgiel zalać dzień, to nie musi być żaden wrzątek, to wystarczy, że będzie woda, może być RO, może być kranowa, może być obojętnie jaka. Mówi, no najfajniej, jeżeli pan chce już tak koniecznie, to żeby to była woda RO. Zalać po prostu go na noc i to wszystko. To spowoduje, że on się napije tej wody, pootwierają się troszeczkę bardziej pory niż są otwarte i będzie troszeczkę skuteczniej działał od razu. Natomiast ten sam efekt osiągnie pan po dodaniu świeżego węgla normalnie bezpośrednio do filterka i na drugi dzień będzie ten sam efekt. Już działający węgiel w akwarium, nic się z nim nie stanie. On mi wtedy powiedział, polecił, że jednak mimo wszystko jego zdaniem najskuteczniejszy w akwarystyce będzie oczywiście mniejsza ilość węgla, tak jak powiedziałem wcześniej, ale węgiel kokosowy, z łupin orzechów kokosowych, bo on jest po prostu, to jest sam czysty węgiel, to już jest gotowy produkt. Wszelkie węgle granulowane, peletowane i tak dalej, mówi, to jest produkt, w którego produkcji używane jest jeszcze na przykład spoiwo. Proces produkcji wygląda zupełnie inaczej, używane w nim jest jeszcze spoiwo. Już tam pomijając to, że to spoiwo nie działa w żaden sposób chemicznie, nie oddziałuje na wodę czy na substancję, którą oczyszcza, ale przez to, że jest użyte, jednak dosyć mocno ogranicza to działanie samego węgla, więc dużo oczywiście można sobie używać, jeżeli mamy, nie wiem, akurat filtr nam pasuje do używania takiego węgla, a nie innego. Musicie pamiętać, że węgiel granulowany zawsze jest cięższy i to sporo od węgla takiego kokosowego zwykłego. Łatwiej go używać, on tak nie pływa, on się szybciej namacza, nie w filterku na przykład przepływowym on tak nie fluidyzuje, aż nie fruwa, przez to się nie ściera. Więc na dwoje babka wróżyła. Troszeczkę więcej trzeba go używać, w większej ilości niż węgla kokosowego, natomiast najwygodniejszy jest kokosowy. On jest też oczywiście droższy. W tej chwili nawet nie wiem, szczerze mówiąc, My takiego węgla używamy, bo go kupujemy tam sobie w dużych ilościach grotechowskiego, ale nie wiem, czy jeszcze jakaś firma w tej chwili oprócz Grotecha robi taki węgiel po prostu kokosowy, daje do akwarystyki, bo jednak pieniądz rządzi światem i dużo tańszy w zakupie jest węgiel granulowany, peletowany i w większości przypadków jednak używa się tego. Druga rzecz jest taka, że on jest troszeczkę bezpieczniejszy, bo trudniej jest go przedawkować. Ten kokosowy jest taki, że no to jest ogień po prostu w szopie, nie? Użyty w filtrze, na drugi dzień woda jest po prostu biała, kryształ. Kolejna rzecz, bo już mamy 20 minut, więc żeby Was nie zanudzać, jak używać węgla? Wszelkiego rodzaju woreczki przepływowe wrzucane do sampa, gdzieś tam w cholerę, mieszane raz na tydzień albo w ogóle wrzucone i zapomniane, nie dają praktycznie nic. Węgiel się nasyci w ciągu doby i torebka się zasyfi w ciągu doby i koniec. I możecie tam kamień równie dobrze wrzucić. Dużo lepsza sytuacja jest w takim woreczku przepływowym, ale przy wylocie gdzieś z odpieniacza, przy spływie wody, zrzucie, przy, nie wiem, przepływie do komory pompy, gdzieś gdzie jest duży przepływ i naprawdę raz, a najlepiej dwa razy dziennie potrząśnięcie chociaż tym woreczkiem, żeby zrzucić z niego ten film bakteryjny, który się błyskawicznie na tym woreczku osadza i powoduje, że ta woda do wnętrza nie wchodzi. Po prostu on nie działa, ten węgiel to jest nasze poboczne życzenie, że on działa, on nie działa, po prostu to jest bezsensownie wyrzucone pieniądze. Najlepszym sposobem, najlepszym jest filtr przepływowy jednak, tak czy siak. Nie ma znaczenia, jaki to będzie filtr, jakiej firmy, w jaki sposób to będzie działało, duży, mały, nie ma kompletnie znaczenia. To jest najlepszy sposób na, zresztą nie tylko węgla, na używanie mediów filtracyjnych, węgla w szczególności, ale weźcie pod uwagę jedną rzecz, że musicie tak dobrać przepływ. Inaczej, najlepiej byłoby, gdybyście w tym filtrze mieli gąbkę, węgiel, gąbkę. I to może być ściśnięte. Nie mówię, że tam super ciasno, na tyle, żeby woda oczywiście przepływała, ale gąbka, węgiel, gąbka, tak, że ten węgiel nie musi się tam naprawdę ruszać. W idealnym świecie byłoby tak, żeby on się tam ruszał delikatnie, ale żeby nie było takiego efektu jak, nie wiem, jak przy peletach załóżmy, tak? Żeby on się nie ścierał, bo ścieranie węgla, niestety, i to wiem, o tym się pisze, ale ja znam ten efekt też, przynajmniej z dwóch zbiorników, gdzie, znaczy nie wiem, czy bezpośrednio to, ale na pewno przyczyniło się to do HLLE, czyli degradacji linii nabocznej u ryb.
Dziur w głowie, dziur na linii nabocznej, bo znaczy o tym się pisze, że to może wpływać, jeżeli wiecie, no ileś osób gdzieś na świecie pisze, że jedynym, co im przychodzi do głowy, jest to, potem zostało to zbadane i że faktycznie pył, który powstaje ze ścierania się węgla, może się dostawać do porów linii nabocznej po prostu i może prowadzić do ich degradacji, niestety, więc z tym musicie uważać. To nie może być filtr, znaczy sam filtr może być fluidyzacyjny, czyli taki używany do mediów takich jak rowa na przykład, które powinny się jednak ruszać. To węgiel tak ruszać się nie powinien, aż nie, on nie może się ścierać. I tym gorzej, jeżeli będzie to węgiel granulowany, bitumiczny, taki peletowany, bo on naprawdę powstaje z pyłu. On nie powstaje z kawałków węgla, on powstaje z pyłu najczęściej, chyba wyłącznie wydaje mi się. I ten pył po prostu się bardzo łatwo oddziela. Bardzo łatwo. Przy węglu kokosowym no ten efekt nie jest aż taki silny, ale zdecydowanie najlepiej będzie działał węgiel. Możecie sobie kupić obojętnie jaki, chiński, japoński, nie ma znaczenia jaki filterek. Możecie go sami zbudować, możecie kupić używany, nie ma to znaczenia. Ważne, żeby był to filtr przepływowy, przez który woda będzie przepływała i mamy wtedy pewność, że woda przez ten węgiel jest przeciskana i wtedy jego działanie jest najskuteczniejsze. To chyba wszystko, co ja mogę Wam powiedzieć o węglu. O węglu jest naprawdę mnóstwo w sieci rzeczy, mnóstwo, bo to tak jak mówię, węgiel nie jest używany tylko do akwarystyki. Poczytajcie sobie, do czego jest używany i wtedy już nie będziecie musieli po prostu zadawać pytania, czy używać go w akwarium. Ja uważam, że bezwzględnie używać. Każdy z nas ma akwarium w jakiś sposób mieszane. Węgiel naprawdę bardzo dużo. Inaczej, on nieprawdopodobnie więcej rzeczy dobrych daje nam, niż powoduje złych efektów. Więc to jest coś, co możecie kupić tanio, w miarę, używać skutecznie w miarę, co jest w miarę bezpieczne i co naprawdę zrobi Wam dobrą, bardzo dobrą robotę w akwarium. Trzymajcie się, kochani. Wszystkiego dobrego, miłego weekendu. Hej!